Hejka, tu Dan Ok. Witam w drugiej części WarThunder. Zobaczymy, co to będzie. Bitwa odbędzie się na zupełnie nowej mapie dla mnie. O, mapkę Flandria. Nie grałem chyba, czekaj, coś nowa jakaś?
Nowa, nowa, nowa.
No to muszę w ogóle, to idę za tobą po prostu.
Nowa dla ciebie, o.
Idę za tobą. Jak słychać w trybie kooperacji. Ponownie z Ninja Cat. Dzięki za pomoc.
No, na tej mapie zazwyczaj jadę na C, klikam X, mierzę odległość i mam.
Bardzo istotna informacja. Dobra.
Gramy full up tier, więc ja sobie zmniejszę trochę pociski i wezmę sobie te.
Fajnie teraz w WarThunderze widać skuteczność średnich pocisków, ich efekt. Trafienia i skutek, jaki wywołują. Wziąłem sobie ten czeską Skodę. To co, jedziemy na C, mówisz, tak?
No, a F-kę. Fajne. Ja uważam, że te krótkie armaty są bardzo niedocenione armaty. No, fajne są. Bardzo przyjemnie mi się nimi gra ten Enlisted. Walniesz w ścianę i...
No, one są dość cienkie, jeśli chodzi o wartość, właściwości przeciwpancerne, nie? Chyba że walisz kumulacyjnym, nie?
No tylko... No szkoda, że w Enlisted nie ma innych pocisków, nie? No.
No, mam nadzieję, że wprowadzą, bo to właśnie powinni zrobić. Bo teraz w tej chwili,
Podobno była wersja premium, to ona miała kumulacyjne.
no to powinni wszystkim mieć, nie? Tak jak powinny być.
No tak, no ale no to jest po prostu...
Miejmy nadzieję, że to zrobią. I to jak najszybciej. Bo właśnie na chwilę...
Mnie boli, że w Enlisted ten, wiesz, nie ma tych takich punktów jak w Warthunderze.
O! Zajmują C. Nie wiem, dasz tam artylerię na C?
Dodaję właśnie.
Dałeś artylerię?
Tak dałem.
Ja też poprawiłem jeszcze. Żyjesz? Widzę, że dostałeś ostrzał.
Tak żyję. Od naszego.
O, dostałem. Ale na szczęście odbiło się. Wycofuję się. Prawa flanka. Są na prawej flance. O, tam jest, widzisz? Trafiłem go.
Widzę, trafiłem.
No dobrze, zażyłem go. Pięknie.
Nie.
<laughs> To była współpraca. Więcej nie widzę celów w tamtym rejonie. To jeden był zaczajony, a on dobre miejsce miał. Ale uszkodził mi ludzi w środku. Ale wytrzymała Skoda.
Tutaj obok jest ten.
Dostałem dwa trafienia i przeżyłem z godzinką. Nie jest taka zła.
Masz 50 od przodu, więc...
Nie wiem, 400? 350.
A masz pozycję na wzgórzu, widzę. Powiem ci, że mapka fajna, malownicza bardzo.
No fajnie, fajnie. Co sądzisz o historycznych pojazdach z II wojny światowej jeżdżących z Zetką? Tą ruską? Tutaj co za na Ukrainie czołgi malują. Takie Zetki są.
Tutaj w grze?
No. No.
Czyli, że ruskie będę jeżdżą.
No nie no, patrz, chodzi mi o to, że jest wojna na Ukrainie, wiesz, nie? I tam ruskie czołgi jeżdżą z taką Zetką, nie?
No.
I tutaj też się w to bawią, tylko że tu niektórzy grają na przykład Panzer 4, nie? I mają taką Zetkę na tej tarczy, tym 300.
No, czyli po prostu Ruscy grają, no.
No może tak.
No bo raczej nie... Albo przynajmniej sympatyzujący z nimi, tak?
No tak.
Z ruskimi.
No ja ci powiem i tak, że ja, może to dziwnie zabrzmi, ja tak nie lubię, jak ktoś ma jakąś ukraińską flagę na pół czołgu.
A mi to nie przeszkadza.
Nie, nie mówię, że mi to przeszkadza, tylko tak wiesz, mnie triggeruje. Tym bardziej, że ja zawsze daję te znaki Wehrmachtu i w ogóle.
Wiesz, zważywszy na ich tę sytuację, to nie dziwię im się.
No tak, ale wiesz, już też trochę mają za uszami, nie?
No, kto nie ma? W końcu też mam powody, żeby z nimi się ten, nie? Ale na pewno w naszym interesie jest na dłuższą metę, żeby jednak wspierać ich.
No wiesz, to ruskich to już od dawna powinni.
O, ostrzał artyleryjski.
No ja. No to ze spawna jadę, dobra, to ja zaraz wracam, bo i tak jadę idę herbaty.
Kurde, dostałem. Nawet nie wiem skąd. Mają mnie. Stewart mnie rozwalił. O kurde, do dupy strony wyjechał. No skąd się wziął? Przecież tam nasi byli. Ale nas zamiótł, gościu.
Dobra, jadę na C. Coś tam widzę, że się odpali.
Ja jadę na B, bo wziąłem sobie ten lekki pojazd, taki wóz opancerzony, kołowy, przeciwlotniczy.
A, o! A mówiłem ci, że on jest, ty mówiłeś, że nie wiesz co to.
No właśnie go zdobyłem, no. Wczoraj go zdobyłem.
To jest SDKFZ 222.
A to nasz leci, dobra.
Koło. Mobilny kołowiec, ale z 20.
Nie za działko ma, no.
Średni.
Jak na ten tier to ma nie za działko.
No ja tak średni ci powiem.
Postaram się B zdobyć.
Coś kampi, proszę, po tym. O Jezus.
Dobra, się rozejrzę.
Ja nienawidzę kamperów.
Pierw się rozejrzę tą mapką na mapce, czy tym lornetą. Na razie nic nie widzę. O, to nie ma opcji takiej w że możesz zaznaczyć pozycję wroga, nie? Dopiero jak go strzelasz, go widać.
No, dla dywizjonu jest oznaczenie. Normalnie mógłbyś klikać, tylko muszę ci to, ja ci to jutro wytłumaczę. No to w opcjach tam sobie można ustawić, ale nie chcę mi się ci tłumaczyć teraz. Rozumiesz?
Aha.
No, jutro ci wytłumaczę.
Dobra. No, i oczywiście wpierniczyłem się przepisowo w okopy.
No wiem, wiem.
Po prostu porażka po całości.
<laughs> No Wenlisted to moje największe przekleństwo. Zawsze jak widzę, że jakiś gracz zaczyna obok mnie i jedzie jakimś czołgiem T70, T60 i do okopu wjeżdża, ja mu mówię, zawsze tak sobie mówię, no to po nim. <laughs> Jak w Enlisted wjedziesz do okopu, to już nie wracasz. Smutna prawda ci powiem, ale co poradzisz.
No to jeszcze, tu jeszcze akurat miało sens, bo to jest pojazd kołowy, nie?
Pewno nieraz miałeś taką sytuację.
Ale fakt, jak wjedziesz czołgiem do okopu, to znaczy powinieneś spokojnie sobie poradzić, nie? Może gdzieś tam się, wiesz, trochę...
No w Enlisted to nie poradzisz.
No, ciężko, ciężko jest, masz rację. To jest pułapka idealna niemalże.
No. Ale chłopie, ile gości się to wpieprza tak sobie.
Dobra, trzeba przejąć A szybko. Gdzieś pelotkę widzę jest przy A. Strzela. Dobra, dobiję ją.
Uff, nie przebiłem. Mam cię.
Ładnie. Czy mi się wydaje, czy teraz szybciej się te przyjmuje punkty? Tak mi się wydaje, że jakby teraz szybciej było przyjmowane punkty niż kiedyś.
No, może przez to ci się wydaje, bo tam stoisz z kimś, nie? A im więcej was jest, to tym szybciej. Coś tam robi. Uuu, poszedł na gaz. Uuu, cztery chwile tu. No co? Dobra.
O, fuck, rozwalił mnie gościu. Szwed znowu. A nie, ruskie BT ten.
Nie, to fińska.
BTRK z działem 85.
To fińska.
Fińska? A, to zdobyczna chyba.
Fińska. To jest fińska z armatohaubicą 115 cm.
Ale to jest z tego co wiem, to z ruskim sprzęt, tylko przejęty.
Nie. To jest fińska. To jest ruskie podwozie BTK z fińską armatą.
No to mówię, no to zdobyczny ten sprzęt ruski przerobiony na fiński.
A, że przerobiony. No tak, no. No bo myślałem, że chodzi ci, że...
No, mówię, bo to widać po szafie, że to jest BTR.
No tak, to tylko podwozie.
Bystrochodny tank.
No tak to mówię, no tylko podwozie, bo tak to 3 BT to jest to. Kurde, no nic nie ma, to ciężko, nic nie ma. No jakaś masakra, tu żaden czołg nie jedzie. Ostatnio się śmiałem, jak Finlandia wchodziła, bo jak grasz Finlandią, to masz Vickersa 7 ton, nie? I tak mówię do kumpla, ty, no 7 TP dodali.
O, widzę w tego. Francuskiego widzę. W punkcie C3. Francuski czołg ciężki. Szar.
O
Dostał, uszkodzony. A czy uszkodzony? Zaznaczony.
O Boże, to nie jest czar. To jest B1.
No to jest to ciężki. To jest to ciężki.
To jest B1.
No, twardziel, twardziel.
O, i jeszcze ten, Fiat.
Teraz jest na 3C, mniej więcej. 3C albo D, ale C bardziej będzie. Oj, widzę, że włoski jedzie.
Ja mówię Fiat. Jadę tam, jadę. Sturmgeschütz w drodze.
Jest, trafiłem dziada.
Uuu. Szwedzkie gówno.
Patrzę mapką, tą lornetką, nic na razie nie widzę z celów.
Moc. A zaznaczyłem.
Nic do zareportowania.
No.
Dobra.
Dobra, to ja idę do garażu, ja już kończę, bo czas się pouczyć.
Dobra, trzymaj się, dzięki za grę.
Przyjemności. Dobra, dzięki. Jutro najwyżej zagadam.
Do następnego, trzymaj się i zdrówka.
No hej, hej. Dzięki, dzięki, hej.
Bitwa, jak widać, ma się już ku końcowi. Dzięki pomocy Ninja Cat, pozdrówka Ninja, dzięki Ci za pomoc i wprowadzanie do tej mapy. Udało nam się wygrać tą bitewkę. Co prawda na odległym miejscu, ale grunt, że bitwa wygrana. Udało się dużo odkryć. Zrobiliśmy trochę kasy. Teraz czas ulepszyć sprzęt. Sama mapa Flandria naprawdę jest bardzo fajna i naprawdę mi się spodobała. O, podoba mi się bardzo, że dodano teraz przy odkrywaniu sprzętu w czołgu pokazano, jak on działa. Super sprawa. Fajna zmiana na plus, podoba mi się bardzo. No ogólnie muszę przyznać, że po tym prawie dwuletnim okresie niegrania w War Thundera zmiany, które wprowadzano, są naprawdę fajne. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy gracie sami w War Thundera i jak wam się gra w tą grę obecnie. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. A w kolejnym odcinku WarThunder zagram na tej samej mapie, Flandria, ale już samotnie. No i trochę killi mi się udało już zdobyć. Zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.